Cześć! Witam w kolejnym odcineczku. Dziś, jak widzicie, ziomeczki, wybieram się na hiper mega solóweczki. Po harnasiu większa moc, to można iść, o kurde, ile fury. One z bliska jakie pociśnięcie mają, a wziąłem dwie naraz, to już jest hardcore. To już taki zwykły gracz, to by się bał to robić, tylko ja mogę, bo to... Ja się akurat nie boję, bo blesy mam kupione. A i trochę muszę uciekać, bo kurde, raz mi dwa wzięły, to na redzie byłem. Dlatego szybko w teleporta trzeba wtedy. No, na razie przyjaciela nie biorę, bo szkoda many, kurde, 2000 many to trochę kosztuje te Great Mana Potion i weź je tak wastuj. Ja bez przyjaciela sobie na razie poradzę, bo chciałem takie solóweczki tu porobić. O kurde, oko. Ja pierdzielę, wiecie, ile on może walnąć? Prawie na hita mógłbym je zdjąć. To jest zabójca. Od tego to już trzeba uciekać. Brałem niby jego na blisko, no ale dygam się trochę. Dygam się, bo to jest jednak killer ostry. On już potrafi przyfasolić i to konkretnie. Wow! Dało mi się tu zrobić super solóweczkę. Kurde. Tutaj to są... Oj, kolejny. Jakich tu dużo. To są same mroczne istoty. Tutaj to są wywaliste solóweczki. To mi się podoba. No i nawet z nim daję radę. O, on te. Luruje lawa lurkery. One takie przeszkadzajki, bo co te lawa lurkery? One nie są mocne. O, kolejna mi się udała solóweczka. Fajnie. Uuu, dwa naraz, o kurde. No, trochę niebezpiecznie. Ale z tym sumonkiem, co mam, to można tutaj chodzić, kurde, bo on by mi pomagał, byśmy ich szybko rozwalali. Tylko ciekawe, czy one na świętość są odporne. Czy nie są za bardzo odporne. Musiałbym to sprawdzić. Bo mój sumonek by słabiej walił, chociaż on mocny jest. 200 level ma mój sumonek. O ja, i znowu ten. Uuu. O kurde. Zawsze są emocje, jak walę te oko. Muszę uważać, bo to kurde. To jest ostry killer po prostu. Ja nie chcę paść, dlatego wolę uciekać. O, ładnie. Kurde. Oj, fury.
Teraz mam taką technikę, że uciekam już, jak nie mam tych Royal Starów. Shield zresztą sprzedałem, to już niestety nie będzie solóweczek na Royal Starach. Bo Master Mint Shield dobrze poszedł. Trochę używany był, ale jeszcze mi dobrze za niego zapłacili. Dlatego się go pozbyłem. Tego armora, co miałem wcześniej, też się już pozbywam. Tylko nikt nie chce go jeszcze kupić, może trochę za drogo chcę. Lekko używany, ale kupię. Trochę postoi. Tam miesiąc czasu mam, możliwe, że ktoś kupi. No tak to jest. Ja na markecie wrzuciłem cenę 200k za tego mojego armika, co miałem wcześniej. Master Archer Armor on chyba się nazywa. A ludzie już dali 174k. Ja za 200 chciałem go sprzedać. Za tanio też nie zamierzam. Kurde, on był dobry, bo on daje dużo tego dysta. To taki dobry armorek i szkoda go za grosze oddawać. Nie będą chcieli, to sobie będę go trzymał, proste. O, i ładne solóweczki już na takich monsterkach ostrych wale. To mi się podoba, kurde. 200 level to i kurde moc większa się zrobiła dla mojego chara. O, jak pięknie. To już są bossy, to kurde oni potrafią walnąć. Te dwa fury też potrafią ładnie chlapnąć hiciorkę. O kurde, na rejdzie byłem. Hej, ale mnie pocisnęły. Trochę zamuliłem z leczeniem, dlatego tak. Ale ładnie mnie pocisnęły hicika. Kurde. Ta, no ja znowu wygaszasz. Kurna, no ja dziękuję. Rozbiję zaraz ten komputer. No dobra, dziękuję za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się, cześć.